No, witam serdecznie wszystkich. <clears throat> Muszę powiedzieć, że mecz chyba bardzo dobry w wykonaniu obu drużyn. Wiadomo, że wynik wskazuje na to, że Górnik tutaj może z kretesem przegrał, ale tak naprawdę do momentu strzelenia drugiej bramki ten wynik był otwarty i mógł się potoczyć w każdą stronę. Myślę, że wykorzystaliśmy te momenty, które w piłce są najważniejsze, bo długimi momentami optyczną przewagę posiadał Górnik. My wykorzystaliśmy swoje momenty, swoje okazje, też dobrze utrzymywaliśmy się i zawodnicy realizowali swój pomysł na tą grę. I myślę, że to nie było tak, że Górnik tutaj był słaby, ani Górnik nie był tak słaby, ani my tak dobrzy. No, tak mecz się ułożył, wykorzystaliśmy to, co mieliśmy, zrealizowaliśmy swój plan taktyczny, a ja myślę, że tutaj ciężko będzie każdej drużynie grać i cieszę się, że dzisiaj stworzyliśmy fajne widowisko, bo Górnik to jest drużyna, która gra w piłkę i my również do tego dzisiaj dostosowaliśmy się. Skuteczność nam dopisywała, ale my w poprzednich meczach, gdzie też liczono mi głośno, ile to już meczy, 6 bez zwycięstwa, a cały czas wierzyłem w tą drużynę, bo graliśmy dobrze, graliśmy podobnie jak dzisiaj, brakowało skuteczności i ta cienka linia między remisem, zwycięstwem a porażką no jest i dlatego no cieszę się z dobrego spotkania dzisiaj, jakie stworzyły obie drużyny. Było dużo piłkarskich umiejętności, dużo akcji, dużo taktyki. Jestem zadowolony, no wiadomo, że z wyniku, ale również z gry mojego zespołu. No i tutaj tak współczuję, bo dobrej gry Górnika, a mimo to wynik taki trochę na wyrost.
Przede wszystkim gratulacje dla trenera za zwycięstwo. Nierzadko się taki wynik jest no, absolutną rzadkością i dawno nie pamiętam, kiedy przegraliśmy w takich rozmiarach. Natomiast zgadzam się z trenerem Stokowcem, że do drugiej bramki mecz był otwarty, z przewagą naszą, natomiast absolutnie brakowało skuteczności i przede wszystkim myślę, to zaważyło na tym, że ta gra nie nabierała tempa z naszej strony, a po drugiej bramce to praktycznie przestaliśmy funkcjonować jako drużyna. Próbowaliśmy ratować, jeszcze grając trójką obrońców, natomiast przytrafiały się błędy bardzo duże i przeciwnik skrzętnie to wykorzystał. Także wypada nam tylko przetrawić tą przegraną. Wiadomo, jutro jest następny dzień i musimy wrócić do swoich obowiązków. Nie ma tutaj mowy, żeby nagle opuścić głowę, tym bardziej, że za tydzień gramy następny mecz, pozostały 3 mecze do końca i jestem przekonany, że drużyna tym bardziej potrafi zregenerować się zarówno fizycznie, jak i mentalnie i przystąpić do meczu z Pogonią, tak jak to było czy to przed meczem z Ruchem, czy przed meczem z Zagłębiem Lubin. Z pewnością ten sezon to taki obraz dzisiejszego meczu, gdzie nie najgorsza gra w polu do momentu, kiedy tracimy bramkę, natomiast później zaczyna się szybko sypać i widzimy, że ten potencjał, jaki jest w sytuacji takiej, kiedy drużyna gra pod względem organizacji na pełnych obrotach, wtedy możemy grać na niezłym poziomie i bić się o zwycięstwo. Natomiast jeżeli gra niestety jest taka sobie i każdy zawodnik próbuje grać swoją piłkę, no to sami widzieliśmy, jak to się skończyło. To wszystko, dziękuję.
Ja również dziękuję. Czas na pytania. Bardzo proszę o przedstawienie się, podniesienie ręki, by można było dostarczyć mikrofon bezprzewodowy. Bardzo proszę, czekamy.
Pytanie do pana trenera Stokowca, Piotr Gierczy z PAP-u. Czy te problemy, jakie były w ostatnich dniach, znaczy brak licencji, to panu jakoś, nie wiem, pomogło, bo zawodnicy i tak już się, nie wiem, uspokoili, bo sytuacja się wyjaśniła na razie na nie. Czy dodatkowa mobilizacja była z tego powodu, bo się chcieli pokazać tutaj, no, że mimo wszystko potrafią?
No jeśli brak licencji miałby dodatkowo mobilizować zawodników, no to ja dziękuję za taką mobilizację. No raczej mieliśmy problemy, żeby to poskładać i w drugą stronę odwrócić. Może powiem tak przewrotnie, że jest z nami psycholog, zresztą współpracuje, także jesteśmy pod stałą opieką psychologa i może to nas ratuje. Paweł Habrat zresztą, którego pozdrawiamy i powiem tak, mamy drużynę i ja w nią nie wątpiłem nigdy i ta drużyna dzisiaj wygrała i ta drużyna, powiedziałem, wyniki są różne i można przegrywać, ale jest jeszcze godność, także myślę, że godnie idziemy przez tą rundę, mimo że doskwierają nam tam różne problemy, ale dzisiaj pokazaliśmy między innymi, bo też graliśmy poprzednie mecze równie dobre, to były minimalne, przegraliśmy z Jagiellonią tylko 2-0, gdzie graliśmy najlepszy mecz w rundzie, myślę, oprócz dzisiejszego i mówię, mamy drużynę i absolutnie się nie zgadzam z tym, żeby takie problemy, taki brak licencji miał nas zmobilizować. To był kolejny cios, z którego podnieśliśmy się, ale To jest marne pocieszenie. Dalej liczę na to, że ta drużyna dostanie wsparcie w postaci sponsora, w postaci utrzymania jej, bo ci zawodnicy zasługują na to i myślę, że ten klub też zasługuje na to, żeby dalej być w elicie. Dziękuję.